Uwaga na górę.
Wielkie pakowanie w Muzeum Staszica zaczęło się już pod koniec ubiegłego roku.
Sukcesywnie tutaj pakowaliśmy i zabezpieczaliśmy najpierw bibliotekę muzealną, magazyn, a na końcu same zbiory. Z tych obiektów jest sporo, samych muzealiów około 1500, biblioteka liczy ponad 4000 tomów.
Było więc co robić. Eksponaty przy okazji zostały ponownie skatalogowane i opisane. Teraz wraz z wyposażeniem muzeum trafią do tymczasowej siedziby przy ulicy Kusocińskiego.
Jesteśmy tutaj ostatni raz, bo zabieramy stąd już dosłownie wszystko.
Aby wrócić tu po remoncie, w trakcie którego budynek czekają diametralne zmiany.
Tak naprawdę to jest remont kapitalny, bo tutaj będziemy mieć wymienione w zasadzie wszystko, czyli podłogi, drzwi, pomalowane ściany. Oczywiście to wszystko z zachowaniem rygorów takich historycznych i pod okiem konserwatora zabytków.
Obiekt zostanie także dostosowany dla osób niepełnosprawnych. Prace potrwają najprawdopodobniej do jesieni. Koszt modernizacji to niemal 2 miliony złotych. Większość tych pieniędzy to fundusze unijne.